Siemano, siemano, z tej strony Walczi i zapraszam was do oglądania sześćdziesiątego drugiego odcinka gry z serii Days Gone i prawdopodobnie ostatniego, jeśli chodzi już o wszystko, o hordy, bo tutaj zostało nam pięć do ogarnięcia. Tutaj jestem właśnie naprzeciwko jednej, tu chyba była druga, trzecia, czwarta, no i tu została piąta. Już jestem zaopatrzony na maksa. Dodatkowo powiem tak prywatnie, z rzeczy zostało mi pięć trofeów do platyny, jeśli chodzi o Days Gone'a. Tutaj jest, zostały platyny typu znajdźki, typu zabij e, różnymi bełtami z kuszy. No i oczywiście hordy, więc tutaj będziemy to kończyć. Więc co, ruszajmy. Więc prawdopodobnie będzie to ostatni odcinek. Zobaczmy, gdzie ta horda... O kurwa, ta... O kurwa, już stała. Dobra, łapta, łapta. Dobra. Oj, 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 a was się nagromadziło. Tylko nie na mój motorek. Tylko nie na mój motorek. Dobra. O cholera. Dobra, trzeba troszeczkę pobiegać. Dobrze zrobiły te dwa granaty. Trzy w zasadzie. To mi się nie rozbiegać, nie rozbiegać mi się, bo wy lubicie tak czasami się rozbiec. Właśnie wydaje mi się, że jeszcze... A, dobrze mi się wydawało, że jeszcze jeden. Dobra, horda jest już ogarnięta. Diamond Lake, zabójca hord dziewięćdziesiąt procent.
Okej, okej.
Więc tak jak wspominałem, zostało chyba cztery trofea do platynki, więc myślę, że sobie gdzieś tam poza nagraniem zrobię, bo tam jeszcze związane z nitro, z driftem, więc gdzieś tam sobie to ogarnę prywatnie.
Kolejne trofea.
Dodatkowo, no co, wymaksowałem już też e, umiejętności, więc już mamy wszystko. Tutaj widzicie, zbra- brakowało nam e, do tych koktajlów leczniczych i do tych innych, więc już mam wszystko wymaksowane. To co, lecimy po następną hordę. Poczekaj, poczekajcie, tu jest właśnie chyba następna horda, zaraz obok. Więc daleko chyba nie będziemy mieli jechać. Tak, jest jaskinia, jest jaskinia, dobra. No to elegancko, no to co, przeładowanko wszystkiego. Oczywiście zróbmy sobie jeszcze... No kurwa, nie wierzę. Gdzie oni są? No czy wy jesteście kurwa poważni? Ale bym chciał, żeby teraz horda wybiegła.
Ale to by było właśnie biegnie! Właśnie horda biegnie! <laughs> Ha, ha, ha. No mata, bawta się teraz, kurwa. A ja sobie postoję i popatrzę, co się będzie działo. Proszę bardzo. <laughs> O kurwa. No nieźle. Oddalmy się, oddalmy. Zobaczmy, co się wydarzy. Czy horda wróci do siebie, czy zrobi z łupieżcami porządek i wróci na miejsce. Dobra, chyba nie cała horda wybiegła. Ale swoje, swoje zrobiła. <laughs> Dobra, zaznaczmy sobie od razu następną hordę. Co, poczekam, poczekam, niech wejdą sobie do jaskini na spokojnie. I ja wtedy się za nich wezmę. Chociaż kurwa, tu już widzę, że tutaj odłamek mały jest. Wolałbym ich wziąć standardowo z zaskoczenia. Do jaskini wrzucić właśnie ze dwa, trzy granaty. Może teraz mo... O kurna, ej, powiem wam szczerze, że nie mam dużego mołotowu. Bomby rurowe też tak średnio. O cholipka. O cholipka. No dobra, no będziemy kombinować. O, poczekajcie, bo pałkę mam na mało procent. Dobra. No i złomu też mi za dużo nie zostało. Dobra, kurwa, bo nie wiem, czy czekać, czy oni pójdą, czy nie pójdą. Aha, do tej broni nie mam, kurwa, tłumika. Czemu do niej nie mam tłumika? Paralizator, a w ogóle właśnie, paralizatora żeśmy w ogóle nie używali. Tłumik, a jest dopiero tłumik, dobra. Czyli to nie jest tak, że ten tylko muszę wybrać albo to, albo to, dobra. Wszystko jasne. Dobra, czy grzecznie cała horda chyba wlazła? Chyba wlazła. O, bandaż, super. Ekstra. Granat, o proszę. Granat zyskaliśmy jeden. Całkiem w pytkę. Dobra, poczekajmy, przyczajmy się jeszcze chwilkę. Dajmy im dojść do siebie. <laughs> Do chaty. Co prawda raczej mi nic nie pomogli. Dobra, standardowo dwa granaciki wejdą. Dobra. Cyk. O cholera, nie to rzuciłem. Ale dobra, niech będzie.
Nie wiem, czy w ogóle kogoś trafiłem, bo nie pokazuje mi, ile tej hordy tutaj jest. O kurwa. A ja się tak czaiłem, czaiłem, a jednak wyjdzie na to, że będzie biegane. Szlak, szlak, niedobrze. Ale kurna, to jest cała horda? Niemożliwe. Kurwa, Deacon, czemu ty nie strzelasz? Dobra, zmieńmy sobie na tego wariata. Dobra. Spowolnienie nam się przyda. No i elegancko. Eee, kurwa, myślałem, że będzie większe wyzwanie. Ale dobra, wszystko... Chyba granaty też zrobiły swoje. Oczywiście, że tak. No i dobra, lecimy po hordy numer trzy. I zostaną nam dwie w takim wypadku. Na szczęście te hordy nie są gdzieś tak daleko od siebie. No i zwłaszcza, że mamy dzień. Więc jest dużo łatwiej ich wytropić, wyplenić. No ewentualnie no mam cztery, cztery paczki magazynków na motorze, więc na spokojnie. Powinno nam wszystkiego styknąć. O kurwa, jeszcze ta się trafiła pizda. Ale dobra, nieważne. Na szczęście to, że ona se tam krzyknęła, to oni już nas nie będą wołać i szukać. Dobra. Wiemy, że ta horda jest tam. Oczywiście. Dobra, ile mam granatów? Dwa granaty zostały. Dobra, poczekajmy, niech mi się kondycja w sumie zregeneruje. I wtedy ruszymy, bo to jakby nie patrzeć... O kurwa! Szlak. Tak coś słyszałem, że coś na mnie biegnie. Dobra, ale mamy go. O cholera. Ale jak po cichu się skradał, kurna, to było tak naprawdę ledwo takie tup, tup, tup słucha, słyszeć, takie tupot mały stóp. Dobra, jeszcze chwilka, jeszcze chwilka i kondycja mi się zrespi. Aha, już tam widzę wariatów. Dobra, jak to zrobić? Myślę, że gdzieś tutaj trzeba se przystać. Granaty w pogotowiu. Dobra, zaczynamy bal. Dobra, i mołotowy.
O kurwa! To chyba jednak troszeczkę większa horda. Jakbym powiedział, bardzo troszeczkę większa. Kurwa, ja nie przeładowałem sobie żadnych magazynków, ja pierdolę. A kurwa, geniusz zbrodni doskonałej. Oj, czyżby to pierwsza horda, której nie dam rady? Dobra, na most, na most, na most, chodźcie, chodźcie, chodźcie. To w dupie zostawiłem strasznie daleko motor. Oj. Oj, oj, oj. Kurwa. Dobra, spowolnienie czasu. Może coś mi pomoże, dobra. Kurwa, znowu przeładowanie magazynka. Ajajaj. To na szczęście awaryjnie jest wóz policyjny, tylko jak mnie goni horda, to może być ciężko. Szlak, szlak, szlak. Nie jest dobrze, Deacon. Chociaż tak jakby pół tylko hordy za mną pobiegło? Dobra, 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 dobra. Trzeba zmienić. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, a co z resztą hordy? Gdzie ona jest? Wróciła się. Uff, to nawet głupi masz więcej szczęścia jak rozumu. Cały czas to powtarzam. Dobra, weźmy sobie, uzupełnijmy od razu amunicję przy wozie policyjnym. Dobra, jest. Jest nadzieja, że wyjdzie to całkiem dobrze. Tylko zdziwiony jestem, czemu połowa hordy uciekła? Patrzcie, nie, nie, nie wracają się mimo wystrzałów. A to dziwne. Dobra, to było niepotrzebne. Ale dobrze się ustawiłem, dobrze się ustawiłem. Ale bym powiedział, bardzo dobrze się ustawiłem. Ten tutaj przez most próbuje mnie sieknąć. Kurwa, to dopiero połowa. Oj. O, a czemu wy się już cofacie? No chodźcie, koniec amunicji. Dobra, Deacon, damy jakoś radę. Trzeba rozważnie zasobami amunicji faktycznie rozporządzać. Kurwa, jaka tutaj sterta trupów jest. Aha. Dobra, przeładujmy sobie, jak mamy chwilkę. Dobra, tu coś mamy, bandaż i ten, dobra.
Kurwa, co? Ale tutaj jest sterta, ja pitole. Właśnie się cały czas... Gdzie ta druga część hordy? Jednak bym wolał strzelać do was. O właśnie. Czy jak jest was więcej? Dobra. To reszta... Och. Gdzie tu mnie z tymi ręcoma? Leżeć. Bo to pokazuje, że to nie jest cała horda. Dobra, mogę użyć szybkiego zapisu na wszelki wypadek. Tam jest niby wóz jeszcze policyjny. To by była dobra opcja. Sobie podejść. Mi się wydaje, że reszta wróciła chyba do... do jaskini. Chociaż mówię, dziwne to takie. Już niejednokrotnie to żeśmy się z tym spotkali. Że oni wracają. Się tak rozdzielają, dziwne. Tak, jest, tak się zachowuje horda. Ale nawet dla nas, dla nas lepiej. Nie ma co się oszukiwać, dla nas to jest stokrotnie lepiej. Bo możemy ją na raty porozwalać. Ta, tam są. No chodźcie. No biegniecie? To tacy śnie, śniący, ktoś was obudził? Pobudka, wstawać!
Kurwa, koniec naboju.
Spokojnie, Deacon. O ty kurna, ale nas zaskoczył dziad. Właśnie to, czego nie lubię, jak oni od boku zachodzą. Ale no co, też się jakoś ratują. O, ten jeszcze wstał. Dobra, to nie wszyscy. Teraz wszyscy. dziewięćdziesiąt pięć procent. No i elegancko. Bardzo fajnie. Ale bardzo fajnie, że nam się te wozy policyjne trafiły. Dwa. Bo bez tego, oj, jednak mogłoby być krucho z amunicją. Ale no to faktycznie jedna z większych hord, z jakimi mieliśmy do czynienia. Jeszcze jakiś X jest, jakbyśmy, jakbym coś tutaj zostawił. Dobra, no to co? Horda numer... O, czemu mi nie zaznacza? Okej, dziwne, że to jakoś mi nie zaznacza trasy, ale dobra, może dlatego, że nie jestem na motorze. Ale już właśnie idziemy do motoru, ja sobie uzupełnię tam amunicję. Może benzynkę jak znajdziemy?
Dobra, tam już widzę kanister z benzyną, więc jest okej.
Paliwo.
Paliwo bardzo, bardzo, bardzo przydatna rzecz.
A, no to jazda.
No to jazda tanken. Dopóki mamy, to trzeba korzystać. Chociaż tutaj dużo było elementów, które mogłem wykorzystać. Między innymi tą beczkę, czy tutaj ten ładunek wybuchowy. Tylko nie chciałem strzelać, bo kurwa tu motor <laughs> zostawiłem, więc wiecie, nie wiem jakby to się zachowało. Gra jakbym sobie motor wysadził. <laughs> Ale dobra, jakoś poszło. Dobra, wykręćmy i jazda. Dobra, niby cały czas prosto, ale to dziwne, mówię, że nam nie pokazuje trasy. Ale dobra, no jak nie pokazuje, to nie, mniej więcej wiemy, gdzie mamy jechać, chociaż... Oho! O, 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 o. No ginżesz, kurwa, no!
Mam cię.
O, teraz dopiero pokazuje. Bo tej hordy powiem szczerze, że nie kojarzę, gdzie ona może mieć swoją miejscówę. Straszki. Dobra, walić was, straszki. Nie mam teraz czasu na zabawy. Oho. Czemu już mi pokazuje hordę, a jeszcze nie dojechałem nigdzie? Coś nieciekawe rzeczy. Dobra, tu jest miejsce żerowania hordy. Czyli horda pewnie będzie tutaj. Czy to będzie jedna z większych hord? No bo nie oszukując, no tamta, co teraz żeśmy ją załatwili, była spora. A ja nie mam granatów, zostały mi... Kurwa, mołotowy. Ale na szczęście pięć. Ej, dobra, a gdzie oni tutaj mogą mieć? Oho, chyba wychodzi na to, że zostałem wyprowadzony na manowce, bo tu jest miejsce żerowania hordy. Kurczę blade, dobra, ale tu mamy wóz policyjny, dobrze wiedzieć, a więc... O nie! Kurwa, kotecku! Aha, nie mogę zmienić. No co, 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 no chodź, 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 chodź. Pudło! Ale dobre uniki robię. O nie, motor mi, kurwa, mój motor! To zasrana jaka puma, no.
Świeże mięso.
Mięso z pumy, aż pięć, kurna, dobra, ma, czyli ten rzeźnik się opłacał.
Dobra, lecimy do, tej, do tego trzeciego punktu. Tego najdalszego. Dlatego mi się tam horda pokazała. Czyżby ona była tutaj? W stodole, w miasteczku. Tak! Ona jest w stodole. To jest dob- o, to jest genialny punkt. Dobra, poczekajcie. Wabik z bombą, dawaj, rzucaj. Dobra, drugi wabik z bombą poszedł. Dobra, pół hordy, pół hordy. Nie jest najgorzej. Zwłaszcza, że ta horda też kolejna jakaś śniąca. Ja nie wiem, czy jak ja je wybudzam tak za dnia, czy one takie przymulone są te hordy. No chodźcie, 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 zapraszam. Tylko wy się tak rozbiegliście, kurwa. Ajajaj, widziałem cię kątem oka, dobra. Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj na prostą, na prostą, o tak. Kurde, nie trafiłem go. Szlak? Dobra. Jeszcze ktoś? A ty tutaj od plecków. Proszę bardzo, kolejna horda. Przedostatnia, dziewięćdziesiąt osiem procent już mamy. Ogarnięte, bardzo fajnie, bardzo dobrze. No to co? Czas na ostatnią hordę. Pozbierajmy sobie fanty, tam chyba widzę wóz policyjny. Bardzo dobrze, to nie będę musiał korzystać z plecaka. Znaczy z tej naszej saszetki, bym powiedział, na broń. Dobra, i obyło się z, bez, bez użycia jakoś tak koktajli Mołotowa, ani innych rzeczy. Więc spoko. Wyjdzie na to, że nam to się przyda do ostatniej hordy. Ile mogę czego wytworzyć? Nic nie mogę wytworzyć. Czyli mamy sześć mołotowów. Bomby z wabikiem nie mam. Mam sam wabik, kamień, bomba dymna, pułapki jedynie. A z pułapek kurna też jakoś nie korzystałem. Dobra, o, dwa wozy policyjne. Ej, zajebiście, dobra, z nich na pewno nie korzystałem.
Dobra, elegancko. Maskę też mogę otworzyć, dobrze. Sobie zaraz wszystko przeładuję. Dobra, ten mamy przeładowany, ten mamy przeładowany, pistolecik mamy przeładowany. Dobra, ale mogę wziąć jeszcze ammo. Bardzo ładnie, bardzo fajnie. Złom by się też przydał, nie oszukując. Mamy tylko pięć, więc awaryjnie...
Złomu nigdy dość.
Dokładnie. Dobrze, Deacon mówi, złomu nigdy dość. Plus cztery, dobra, elegancko. Czy tutaj z przodu też mogę złom ci wyciągnąć? Mogę ci wyciągnąć złom. No dawaj. No i elegancko. No i dwanaście złomu mamy łącznie. Super, karetka, ale chyba apteczkę mam na fulla. Karetka mi się nie przyda. Dobra. To co, ostatnia horda. Nie będę brał szybkiej podróży ani nic, bo nie chcę marnować dnia, a widzę, że słońce już zachodzi, więc może być ciekawie, że ostatnia horda jednak będzie nawalana w plenerze, chociażbym tego nie chciał. Wolałbym ich w swoim środowisku, że tak powiem, trafić. A, kurwa, oczywiście, może musiało zmienić, ale wydaje mi się, że to było to. Dobra, ogień Deacon. Po torach najszybciej tam dojedziemy, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, mostem, mostem, mostem. Dobra, i jesteśmy. I tak, to jest miejsce żerowania hordy. To horda będzie... Kurwa, albo tu, albo tu? Nie, tu pewnie. Wracamy się. Wracamy się, na pewno horda będzie tutaj. Gdzie ona powinna być? Gdzieś tu. Chociaż mogę się mylić. Nie. Kurwa, czyli trzeci punkt. Jednak ten. Czyli znowu w jakiejś chacie? W stodole czy czymś? Będą się ukrywać? Nawet lepiej. Dobra, motor zostawiamy. Jest! Już wychodzi nawet na żer! Bomba zbliżeniowa.
Nawet się nie zorientują.
Dobra, zróbmy tak, tak. Dobra, ona duża będzie, z tego co widzę. Dobra. O, to wyruszyły.
I znowu nie pokazuje mi, jak duża ta horda będzie. O kurwa. Jednak chyba jedna z większych, cholera. O kurwa. O szlak, nie jest dobrze na otwartej... O kurwa, jeszcze misiek! O szlak, dobra. Na autobus, na autobus. Deacon, Deacon. Damy radę. Damy radę, dawaj na autobus. Szybko, biegniemy. Deaconie, Saint John. Kurwa, no nie żartuj, że nie wskoczysz na autobus. Ja pierdolę. Dobra, ale autobus ich troszkę spowolni. Przez co ja będę miał więcej właśnie pola do manewru. Kurwa! A, bo oni z dwóch stron wychodzą. No tak, no przecież. Ciekawe, czy sobie z miśkiem już horda poradziła. Dobra. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Tutaj wąskie gardło. Dobra, już widziałem, że też już mnie chcą zachodzić. Właśnie. Oj, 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 ale dobra, już kończymy ją, kończymy ją. Damy radę. Dobra, poczekajcie, niech oni się właśnie zbiorą w jedną całość. O! Aj, wiedziałem, że mnie kurna traśnie jakiś. Dobra, ale już ich kończymy, kończymy, Deacon, na spokojnie. Znowu do autobusu. Wąziutkie gardziołko. Tutaj im zrobimy. O! Zapraszam. Nie wiem, czy misiek mi troszeczkę nie pomógł. Jest! Mamy to! Zabójca hord sto procent odblokowano. No i mamy to. Ukończyliśmy wszystkie hordy, moi kochani. Uff. Nie powiem, dla, jeśli byśmy mieli nie domaksowanego...
Co jest, kurwa? A, może trzeba to sprawdzić.
To jest? Nie wiem, co jest, ale jest... Widzę, że jeszcze jeden tam się kręci. Nie wiem, czego on tutaj szuka. Można po cichutku. O, właśnie, chciałem po cichaczu. Się udało. Widzę kanister z benzynką. O, widzę właśnie jeszcze to. To. No dobra, no to co? Chyba to koniec, moi kochani. Mogę sobie otworzyć jeszcze oczywiście bagażnik, uzupełnijmy sobie ammo, bo dlaczego by nie, jak mamy taką możliwość.
W razie co, jakby nas coś zaskoczyło. Ale dobra, to chyba wszystko. No w końcu mamy sto procent hordy. Więc to, co chcieliście zobaczyć. Chociaż powiem szczerze, że no gdybym nie miał domaksowanego Deacona, tak na full, to nie wiem, jakbym sobie z nimi poradził, czy dałbym radę. No dobra, no to co? No to by było chyba na tyle, no moi kochani. Zostało dużo rzeczy takich znajdźkowych, typu dane wywiadowcze Nero i inne zadania turystyczne. E, tutaj, o kurna, aż trzy gdzieś zostawiłem. Więc jest jeszcze tutaj troszeczkę co robić. No jak, jak wspominałem, no do platynowania już mi niewiele brakuje. Więc ja sobie Days Gone'a pewnie doplatynuję prywatnie. A z wami co? A z wami będę się już żegnał i z Days Gone'em. Może kiedyś jeszcze powró- O kurna, ile tu wozów policyjnych, ej! Ja pitole, ile tutaj mogę sobie amunicji pouzupełniać. O cholera, to ja nawet nie wiedziałem o takiej miejscówie. No dobra, <laughs> mamy uzupełnione już na maksa ammo. E, więc co, moi kochani, no to były ostatnie hordy. Poszło całkiem, całkiem. Patrzę, nawet mamy pół godziny nagrania, więc jest elegancko. No dobra, no to co, to jest koniec przygody naszej w Days Gone. Chyba że jeszcze wypuszczą kiedyś jakieś D L C, albo będzie druga część, miejmy nadzieję. Ja sobie zaznaczę, od razu sobie będę jechał i będę gadał. Więc mam nadzieję, że ta wspaniała przygoda, bo to była naprawdę dla mnie rewelacyjna podróż z Deaconem w tym świecie. Mam nadzieję, że wam też się podobała. Jeśli tak, to standardowo zostawcie łapeczkę w górę. Yy, i co, jakiś ciekawy komentarzyk. Co sądzicie o całej serii Days Gone? Czy wam się podobała? Co byście chcieli dodać? Co byście chcieli zobaczyć? No i co? Dzięki, że byliście przez całą serię i oglądaliście. Trzymajcie się ciepło i może jeszcze kiedyś do zobaczenia z, Dick- z Deaconem. Ja na pewno jeszcze z nim się spotkam, ogrywając go sobie pewnie jeszcze ponownie, a na pewno go platynując. Więc trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!